Okej, no to teraz odlejemy sobie troszeczkę artemii dla malutkich dyskowców. Chociaż troszeczkę, słuchajcie, żeby jeszcze wieczorem ostatni raz skarmić maleństwa. Okej, na razie starczy. W taki sposób, słuchajcie, aby szybciutko, w łatwy sposób, żeby nie zarobić sobie za dużo pracy. Cyk, cyk. I mamy, słuchajcie, świeżą artemię, którą zaraz sobie tutaj podamy małym rybom. Tylko odstawimy tutaj na górze pojemniczek, może od boku. Od boku będziecie widzieć. Chodźcie, chodźcie. I tak, słuchajcie, kolacja została podana do stołu. Kolacja została podana do stołu. Jeszcze zrobimy zbliżenie. Jakby śnieg padał. A najważniejsze, że żarłoczne bestie nie pogardzą o tej godzinie. Teraz chociaż możemy nagrać, tak mają na czym się skupić, nie są aż tak szybkie. Jest akcja polowanie. O, tutaj jest jakiś ładny egzemplarz, proszę bardzo. No, tak to wygląda, słuchajcie.